Mój dzień najczęściej zaczynam od najprzyjemniejszych obowiązków. Troska o moich najbliższych to ważna część mnie. Podobnie podchodzę do mojej pracy. Zasiadając za kierownicą autobusu miejskiego wiem, że jestem odpowiedzialna za życie i zdrowie pasażerów. To wymagające i odpowiedzialne zajęcie. Za kółkiem zawsze trzeba być skupionym i przewidującym. Muszę mieć oczy dookoła głowy. Jednak jest to praca, która daje mi dużo satysfakcji. Dobrze jest też wiedzieć, że jest się czyimś bohaterem. Uśmiechy pasażerów i bezpieczne powroty do bazy dają mi poczucie dobrze wykonanego zadania. Wiem, że jest to ważne nie tylko dla mnie, bo mam do kogo wracać. Ten wspólny czas, który możemy spędzić razem, jest bezcenny. Nie tylko ja na niego czekam, dlatego zawsze staram się być punktualnie. Arriva. Razem w podróży.